Cześć, to Mario. 25 października, chyba dzisiaj przestawiamy zegarek do tyłu, więc będę miał najdłuższą nockę. Ostatnią zresztą. Wydaje mi się, że kończę sezon. Chyba że w październiku się coś jeszcze urodzi, jakiś ładny, ciepły weekend. To nie wykluczam, nie wykluczam, aczkolwiek na Komorowie woda jak się zrobi czyściutka, krystaliczna, ryby zaparkowane w mule, dziękuję. Bardzo dobre ciśnienie, coś tam się pluska, dużo spinningistów, to wiem. Ilu karpiarzy, sumiarzy, nie mam bladego pojęcia. Planuję się przewodować, zwodować się na cypelku, na którym zaczynałem sezon. I tak go zakończę. Będzie mi wiało trochę w twarz. No ale przede mną jest wysepka, która będzie tworzyć jakąś taką ostoję. Może gdzieś tam ryba będzie na winklu siedzieć, zobaczymy. Będę obserwował wodę, zobaczę, jak to wygląda. No, podsypię sobie 2-3 miejsca i będę czekał do wieczora, więc pod wieczór dopiero wywiozę i rano się będę zwijał. Także mam trochę godzin, ostatni wysiłek przed kilkumiesięczną przerwą najprościej, nie? No, teraz jest elegancko. W sumie to się nie mogę doczekać. Zobaczymy, co spotkam nad wodą. To tyle. Tymczasem borem lasem. Do później. No, witam chwilę później. Ale niestety nie udało mi się skoczyć na cypelek, ponieważ jest obstawiony. Pan wywozi prawie pod cypel, więc chwilę porozmawiałem. No nie jest skłonny się przestawić, bo sobie tam gdzieś podsypał, łowi kilka metrów od cypelka. Okej, był wcześniej. Spinningistów co niemiara. No ale będę łowił tutaj. Znaczy tutaj akurat nie będę łowił, bo tam się pan rozbija. Tutaj przyjechał za mną. Też szuka swojego miejsca. Myślę, że tu gdzie się wytaplałem kiedyś z Jerrym, to spróbuję jeszcze raz. Dobra, biorę się za rozkładanie pontonu i do później. Pompka elektroniczna, zdalnie sterowana i pompka kinetyczna. To wygra.
No i jak się uspokoiło, przestało wiać. Po prostu te kolory to... Po prostu jest bajecznie. Takie kolorki jesieni. Cudownie. Ja zamierzam oczywiście karpa obławiać, co mi zostało. Tam jest mój jeden marker. A tu go będzie widać między tymi drzewami. Chyba. Gdzie jest? Nie widać. Dobra. Ja już rozbity. Ale zdjęcie będzie teraz. Aktualizacja, godzina 19, ja już w namiocie. Pod śpiworkiem. Znaczy tak troszeczkę, bo jest jeszcze ciepło, 8 stopni. Zestawy wywiezione. Przyjechał tutaj chłopak z Bochni. Wędkarz, którego poznałem. Michał, pozdrawiam cię serdecznie. Ze ślicznym psiakiem. A ja jestem psiosz straszny. O imieniu Bryza, ogar polski, smukła, mega szybka i w ogóle wariatka, ale strasznie płochliwa. Tak się boi. Może ja tak wyglądam, nie wiem, <clears throat> ale płochliwa. Bryza. Masz. No masz. No. No masz. Kabanoska. Nie chcesz?
Bo jej świecisz w oczy.
Dobra, to przestanę świecić w oczy. No chodź.
Bryza, nie krzycz.
Bryza, masz. No chodź tutaj. Ale ją tam nos wierci, bo to kabanos łososiowy jest. I chyba odwiedzam je, bo mam włączony naświetlacz. Naświetlacz z czujką ruchu, więc <laughs> z czasu do czasu się zaświeca, więc przypuszczam, że już mnie odwiedziła ze dwa razy tutaj.
Przekochana psinka. Fajnie. Z pieskami jest fajnie na rybach. No, żałuję, że nie mam mojej, aczkolwiek moja strasznie dużo pływa, pcha się do wody, usyfi się i robi zamieszania i... A tam dobra. A bryza akurat jest, wody się boi.
Mamy trzecią. Trzecią, czyli za minutę mamy drugą. O, to będzie ciekawe. Obudziły mnie jakieś piki pojedyncze. Takie typowo leszczowe. Właśnie przewiozłem wędkę. Lewą. Ale to były tylko piki. I na haczyku, na grocie była racicznica. Się wyspinała mi, także żyjątka mnie obudziły, ale to nie było to <clears throat> centralnie na grocie. Nie, że się przebiła, tylko jakoś się tak... Może lubi ostre. Na ostro. Nie wiem. Popływałem, ale cisza na wodzie. Temperatura 5,7 stopnia w namiocie. Także idę się walnąć w leżakowanie. Te brania mogą być bardzo delikatne, więc jestem czujny. Albo po prostu mnie wybudzają jakieś gamonie. Tutaj jest akurat duży zestaw. To nie oznacza, że leszcz by sobie też z tym nie poradził. Dobra. Przejdziemy się jeszcze zobaczyć. W sensie ja się przejdę jeszcze zobaczyć, co tutaj jest. No są goście na nocce. I do spania. Dzień dobry. Witam ten przepiękny, cudowny, chłodny poranek.
Około godziny trzeciej, drugiej robiłem przewózkę, bo coś tam mi pikało z opadu delikatnie. A wiem, że te ryby mogą brać bardzo, bardzo chimerycznie i delikatnie. I właśnie coś takiego mam teraz na lewej ręce, w lewej wędce. Tam założyłem bałwanka z dwóch dwudziestek. A piję kawkę. Jest. Nie ma wiaterku, więc jest bardzo, bardzo, bardzo przyjemnie. <clears throat> A w nocy było, w namiocie miałem poniżej 5 stopni, więc tylko się lepiej dosunąłem z każdej strony śpiwora i chrapałem na pewno jak dzidziak. Cóż, jeśli o ten sezon, to mogę powiedzieć, że nigdzie się tak nie wyspałem jak na Komorowie.
Kilka słów na zakończenie. Sezon 2025 z dużą dozą prawdopodobieństwa w moim przypadku dobiegł do końca. Cel, który sobie założyłem do zrealizowania, nie udało się. No ale co zrobić, takie życie. Nie będę się rozczulał nad tym. Nie zawsze chciałem jechać wtedy, kiedy... Nie zawsze mogłem jechać wtedy, kiedy chciałem. Nie zawsze byłem wtedy, kiedy ryba gdzieś żerowała. Troszkę miałem pecha na początku sezonu. Gdzieś te ryby się spinały. Brania były. No a teraz co zrobić? Tu też nie chciałem siedzieć, gdzie jestem w tym momencie. Nie miałem brania. O, to na tyle. Nie miałem brania. Jakieś tam piki leszczowe, o drugiej przewózka. Podciąłem nad ranem, coś mi tam szarpało za żyłkę, ale też bez emocji. No i jak wpłynąłem po marker 1, no to na głębokości 1,5 metra już. Widziałem ziarno, które wczoraj sypnąłem, więc to nie zostało wyżarte. Może do jutra by było wyżarte, nie wiem. Nie żarły, nic się nie działo. I tak, 15 kg niezłowione. Przekładamy na następny sezon do skutku. Tak myślę, chociaż nie ma co się zniechęcać. Pozdrawiam kolegę, spinningistę, który przyszedł, pogadaliśmy, który śledzi mój kanał. Przepraszam, ale nie zapamiętam imienia, Robert bodajże. Jeśli tak, no to proszę o komentarz, przypomnij się. Wrzucam zdjęcie, bo wyraziłeś zgodę, więc żyjemy nie jak pies z kotem, tylko wspólnie, razem wędkujemy w zgodzie. Oczywiście, jeśli są normalni ludzie, którzy spinningują, którzy łowią, polują na sumy, którzy łowią karpie, zawsze idzie się dogadać. Wystarczy tylko rozmawiać z uśmiechem na spokojnie, bez nerwów i emocji. Także serdecznie pozdrawiam wszystkich wędkarzy, którzy łowią, wypuszczają.
I jeszcze tylko fanty zabieram. Oczywiście nie tylko moje, bo pozbierałem przy okazji to, co zostało i... Trzymajcie się. Pozdrawiam, Mario, do następnego. Być może w listopadzie się jeszcze uda siąść, ale to już jest dużo, dużo. Najbliższy tydzień odpada, święta, później sprawy prywatne, więc to już dla mnie chyba koniec. No, to tyle. Na razie, do zobaczenia.